Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
W studiu Mariusz Nowaczyński i nasi goście Małgorzata Sokołowska, wydawca, i Wojciech Suleciński, dziennikarz Telewizji Polskiej Gdańsk. Witam Państwa, dzień dobry.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Małgosiu, trochę bliżej mikrofonu poproszę.
Pani Małgosia, wydawca i pisarka.
O, dziękuję bardzo.
Zmarł kardynał Józef Glemp. Myślę, że większość Polaków, gdyby zapytać ich, kto jest prymasem Polski, ciągle wskazywałaby właśnie kardynała Józefa Glempa, bo przez wiele lat nam jako prymas wszystkim towarzyszył i był w takim najtrudniejszym chyba okresie dla nas, a wydaje mi się, że niesamowitym dla Kościoła polskiego, czyli w latach osiemdziesiątych.
No tak naprawdę był do lat dwutysięcznych, więc tak naprawdę to było dużo dłużej niż właśnie byśmy się spodziewali.
Został... Tak.
E, znaczy ja, ja odnoszę takie wrażenie, że, że to jest postać, która towarzyszyła historii, ale nie jestem pewien, choć oczywiście w dniu śmierci, czy też w dniu po śmierci kogoś takiego raczej się mówi tylko dobrze, ale wydaje mi się, że jednak postać, która miała trochę pecha, dlatego że trafiła na czasy e, Wyszyńskiego i, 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 i Karola Wojtyły i ten kościół jest widziany raczej z tej perspektywy i Józefowi Glempowi przypominano, jakby to powiedzieć, właśnie o tych, tym wielkim poprzedniku. Wydaje mi się, że to dla jego oceny jego osobistych zasług rzeczywiście było dość trudne, dlatego że rzeczywiście bardzo trudno było być prymasem po prymasem Wyszyńskim.
No, prymas Wyszyński bardzo szybko stał się prymasem tysiąclecia właśnie, a po nim jego właściwie sekretarz, prawda?
To z całą pewnością była decyzja Wyszyńskiego, bo ja pamiętam dokładnie tamten czas.
Józef Glemp był, tak.
Odnoszę wrażenie, że też było to ogromne zaskoczenie, dlatego że ten kościół miał wtedy bardzo wielu, bardzo wybitnych biskupów i był to, przypomnę, okres takich biskupów jak Macharski, Gulbinowicz czy Tokarczuk, czyli ludzi bardzo wybitnych i bardzo silnych indywidualności. Na tym tle Józef Glemp taką silną indywidualnością nie był. Oczekiwano też chyba wtedy, że będzie to osoba, która będzie zdolna pierw do zawarcia jakiegoś kompromisu pomiędzy Polską Zjednoczoną Partią Robotniczą a Solidarnością. Tej misji nie udało się Józefowi Glempowi jakby dokonać. Doszło do stanu wojennego i do tego wszystkiego, co nastąpiło potem. A z kolei, no właśnie, a potem Józef Glemp nie stał się przywódcą, przywódcą narodu polskiego w, w tej dobie stanu wojennego.
Wielu miało za złe to, co Józef Glemp mówił w stanie wojennym.
Z całą pewnością nie był kimś takim, był raczej człowiekiem, którego niektórzy wręcz pomawiali o bojaźliwość, choć dzisiejsze dokumenty pokazują, że to były bardzo trudne czasy dla Kościoła, który był cały czas, jakby to powiedzieć, szantażowany tym, że alternatywą wobec tego łagodnego przebiegu stanu wojennego może być przelew krwi.
Ale z drugiej strony stał na czele Kościoła, który zachowywał się niesamowicie i wspaniale w tamtym czasie wobec całej szerokiej opozycji.
Ale czasami Kościół zachował się wbrew Glempowi. Poszczególni księża, yy, nie zgadzając się z jego decyzjami, żeby na przykład namawiać yy, wiernych, żeby nie bojkotowali telewizji. Także myślę, że tutaj trzeba by na spokojnie sobie przeanalizować jego, jego decyzję, jego postępowanie. A Wracając do początku, najtrudniejsze czasy to jednak były w latach stalinowskich. Kiedy był Wyszyński.
Ja nie powiedziałem, że najtrudniejsze, tylko że trudne.
Nie, właśnie było najtrudniejsze, tak, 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 tak.
Najtrudniejsze, nie, no niewątpliwie, tak.
Bardzo trudno oczywiście, ale nie najtrudniejsze, bo najtrudniejsze były w latach pięćdziesiątych i wtedy jednak y, kardynał Wyszyński, on dlatego został tym y, prymasem tysiąclecia, bo on po prostu był taki y, niezłomny.
Prymasem tysiąclecia.
Tutaj rzeczywiście z całą pewnością Józef Glemp nie był tą postacią, która w czasie stanu wojennego została jakby zapamiętana jako osoba niezłomna, bo też i pozycja Kościoła była zupełnie inna. Kościół właściwie w swojej, w swojej pozycji w tamtym czasie nie był w żaden sposób zagrożony. Ja odnoszę takie wrażenie, że po karnawale Solidarności e, Kościół był beneficjentem tak naprawdę jakiejś ustępliwości władz. Władze, zwalczając Solidarność, równocześnie pozostały dość ustępliwe wobec, wobec Kościoła w latach osiemdziesiątych jako instytucji. Nie mówię o poszczególnych księżach i o dramatycznych wypadkach, takich jak śmierć na przykład księży, tych, którzy opowiadali się po stronie Solidarności, ale powiem, to było ważne, że to był czas, kiedy już na przykład te kościoły budowano.
Ja jeszcze jedną...
Kościół wchodził do tych nowych miast, do, wchodził do nowych dzielnic wielkomiejskich. To był taki czas, kiedy Kościół stawał się pomału tym kościołem triumfującym, który, który, który znamy z, dziś, z dzisiejszych czasów. I wydaje mi się, że to jest też charakterystyczne, że trudne wyzwania też były przed prymasem Glempem w tych latach po już odzyskaniu przez Polskę niepodległości, po roku osiemdziesiątym dziewiątym. I tu wydaje mi się, że to było też czas, który moim zdaniem wymaga pewnej oceny. Ten Kościół się bardzo zmienił i pewnym paradoksem jest to, że prymas Glemp, który długie lata uchodził za osobę o dość konserwatywnych poglądach, ostatnio raczej sytuowany był jako jeden z liberałów w polskim Kościele, co to najlepiej pokazuje metamorfozę polskiego Kościoła w tamtych latach.
Jak, jaka przemiana nastąpiła w kościele. A je, jeszcze chciałem taką jedną niesamowitą rolę kardynała Glempa w filmie o księdzu Popiełuszce, gdzie zagrał samego siebie. Widzieliście ten film. To było dość zaskakujące i, i niezwykłe, prawda?
Było to zaskakujące, ale też trzeba przypomnieć, że, że prymas Glemp, który był bardzo dyskretny, jeśli chodzi o wypowiedzi na temat stanu wojennego, sam go kiedyś namawiałem do takiego występu w filmie, który, który kręciłem na temat stanu wojennego w Polsce. Odmawiał mi, nie, nie, nie był skory do takich właśnie dyskusji na ten temat. To, to, to warto podkreślić, że publicznie powiedział o jednym grzechu, który jakby ma na swoim sumieniu, to była kwestia właśnie księdza Popiełuszki i tego, że nie udało się uchronić życia księdza Popiełuszki. To było takie, moim zdaniem to był rodzaj ekspiacji, choć przypomnę, że było to także wśród tych jego osobistych wyznań w momencie takiej spowiedzi polskiego kościoła, która odbywała się kilka lat temu i wtedy to właśnie było bardzo charakterystyczne przypomnienie właśnie tego epizodu tamtych lat, dziś już pewnie bardzo zapomnianego.
I udział w filmie taka, takie...
Jeszcze Małgorzata Sokołowska.
Znaczy,
Nie myślałem, że, że o, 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 wywołałem, wywołałem księdza Popiełuszkę, że, że, że może w, te, w, tej, w tej kwestii.
nie, o filmie nie, tylko ja... Nie, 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 ja ciągle myślę o, o kardynale Glempie i Mam, znaczy, wiesz, historia zawsze będzie oceniała, tutaj trzeba spokojnie podejść. Natomiast kiedy ja o nim myślę, przypominają mi się te nasze potworne rozczarowanie na początku stanu wojennego, kiedy czekaliśmy, co powie i nie powiedział niczego takiego, co by nas tak naprawdę na, na duchu podniosło. I to tak dość tkwi, ale, ale myślę, że to, to nie można absolutnie jednoznacznie.
Wręcz przeciwnie, mówił takie słowa, które z, z chętnie w, w, Jaruzelski władza stanu wojennego
Władze, tak, to prawda, cytowały.
Dokładnie.
wykorzystywała i, i, i podawała w dziennikach telewizyjnych.
I to też trudno zapomnieć, ale
Choć z dzisiejszej punktu, dzisiejszego punktu widzenia, gdy się patrzy już na te dokumenty, które powstały, to wygląda na to, że ta rola jednak była troszeczkę bardziej skomplikowana. No ale to jak zawsze, kiedy przyglądamy się historii z bliska, to nagle się okazuje, że nic nie jest aż tak jednoznaczne jak wtedy.
nic nie jest jednoznaczne.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.